W klasztorze Whitby pochowani zostali członkowie dynastii panującej w Northumbrii. Wśród mieszkających tam mnichów i mniszek znajduje się wielu świętych. Whitby Abbey to ruiny klasztoru benedyktyńskiego położone nad brzegiem morza w miejscowości Whitby. Można stąd podziwiać piękne widoki. Do dziś zachowała się niewielka część ruin kościoła. Ruiny inspirowały wielu ludzi, między innymi autora powieści Dracula.